Alfa Romeo zaprezentowała nowy bolid C41. Po raz pierwszy uroczystość odbyła się w Polsce, w Warszawie. Wszystko za sprawą pkn ORLEN, który od 2019 roku związany jest z F1. To bardzo ważna i opłacalna inwestycja dla Orlenu, tłumaczy prezes Daniel Obajtek.
Nie byłoby tej wspaniałej uroczystości, gdyby nie to, iż ORLEN jest sponsorem tytularnym Alfa Romeo Racing ORLEN. Jesteśmy firmą globalną, działającą na 6 kontynentach. Nasze produkty są w 100 krajach. W związku z tym inwestujemy w sport. Inwestujemy w sport, który ma zasięg globalny. To jest budowa marki, budowa rozpoznawalności marki. To przekłada się bardzo mocno na biznes.
Swoją przygodę ORLEN rozpoczął z Williamsem. Przed rokiem związał się z Alfą Romeo i ta współpraca będzie kontynuowana w sezonie 2021. Jak wyjaśnił Daniel Obajtek, to była odważna i opłacalna decyzja.
Widzimy możliwości inwestowania w sport, bo daje nam to wartość dodaną. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że ta wielka uroczystość odbywa się w Polsce. Bardzo dziękuję całemu zespołowi. Bardzo dziękuję kierowcom, że pięknie promujecie nasz kraj, pięknie promujecie markę ORLEN. Dziękuję bardzo.
A jaki jest nowy bolid C41?
Musieliśmy tutaj przygotować się do nowych zasad i zorientować się, w co będziemy mogli zainwestować nasze zasoby, ponieważ w porównaniu z standardowym sezonem nie mogliśmy zbudować zupełnie nowego bolidu, a więc wiele części są tak naprawdę częściami wspólnymi z poprzednikiem.
And we spent quite some time trying to figure out where are we going to invest our resources on, because compared to a standard season, we wouldn't be redoing the entire new car. So a lot of parts actually are common to the predecessor, and it was an exercise to find out for us where do we invest our token to maximize the return on investment.
I sami musieliśmy zadecydować, gdzie zainwestujemy w największym stopniu, aby zmaksymalizować zwrot z inwestycji.
And then from that point on,
Poland to have this kind of event, first presentation in Poland is amazing, and I think we have to all thank you, our main partner, PKN Orlen.
Myślę, że dla mnie, jako pochodzącego z Polski, tego rodzaju wydarzenie, pierwsza prezentacja w Polsce jest czymś naprawdę niesamowitym i myślę, że musimy wszyscy podziękować naszemu głównemu sponsorowi pkn ORLEN.
So yeah, thanks to them. I think it's not only for me, but for all Polish fans, a special day.
Dzięki nim, nie tylko dla mnie, ale też dla polskich kibiców jest bardzo szczególny dzień.
Regarding my position,
Jakie są zatem oczekiwania na ten sezon?
Cieszę się, że możemy zobaczyć ten nowy bolid.
Yeah, we are very in an area of unknown yet. There's some changes and how it's gonna impact everybody, and where we're gonna be.
I jest to dla nas spora niewiadoma. Zmieniły się niektóre zasady. I tak jak wszyscy, nie wiemy jeszcze, gdzie będziemy.
Hopefully we are better off than we were last year, and we'll get some idea in testing in a couple of weeks' time, and then 1 month's time in the first race we really know where we are.
Mam nadzieję, że lepiej się uplasujemy niż w zeszłym roku. A już pewne wyobrażenie będziemy mieli o tym za kilka tygodni po pierwszych testach, jak również za nieco powyżej miesiąca po pierwszym wyścigu.
But yeah, we'll do our best wherever we end up to be.
No, postaramy się, jak tylko będziemy mogli.
Antonius.
For the first time the car, you're really excited.
W każdym sezonie, kiedy widzimy bolid po raz pierwszy, człowiek jest bardzo podekscytowany i oczywiście ten jest najpiękniejszy ze wszystkich, które widziałem w ciągu 3 lat, kiedy jestem w zespole.
But yeah, this year look the most beautiful one from the 3 years I was here in the team. I hope also it's faster one, and yeah, just looking forward for the first test when we will drive the car for the first time, and hopefully he
Oczywiście jest bardzo szybki i szybszy. Także nie mogę się doczekać pierwszych testów, kiedy będziemy mogli po raz pierwszy poprowadzić ten bolid.
Pierwsze testy zaplanowano na połowę marca w Bahrajnie. Pod koniec marca odbędą się pierwsze wyścigi. Dodajmy, pkn ORLEN w sezonie 2021 będzie mógł liczyć na podobną ekspozycję na bolidach Alfy Romeo jak w ubiegłym roku. Charakterystycznego orła znajdziemy m.in. na tylnym i przednim skrzydle, obręczy systemu Halo, lusterkach, a także na sekcjach bocznych modelu C41.